Niewielki powrót.
Nie do wiary. 10 złotych. Ludzie, no przecież ona się nie przyzna, że jej siostra jest łódką. Że poleciała do gościa, który ją wyzywał, podobno bił i tym podobne. Karolina lepiej niech się nie odpala, bo tego hejtu nie udźwignie. Baran też gość bez honoru.
Gdzie program na TV4?
Czym?
No.
Nie mam kredki do ust.
Tu coś jest.
Jest do brwi. O nie. Widzowie, tragedia. Mam dzisiaj ważny występ, a nie mam kredki do ust.
Co wy, moi drodzy, z tym mopsem i z tym? Gdzie tam są dzieci?
A czy gdzieś można to obejrzeć? Na Polsat Box Go. Ogólnie tam są odcinki w przód. Wczoraj też oglądaliśmy jeden odcinek.
To było... A, to jest tak odcinek w przód, to nie można powiedzieć, nie? No oraz sprzedałem cały odcinek w przód jeden. Bo myślałem, że już leciał. I dosłownie przed całym odcinkiem posprzedawałem.
Spoiler.
Dokąd się szykuje? Jakiś występ ma. Kto wie, o co chodzi.
Nie wiem, co z tą kredką, ale na pewno ją miałam.
No Kasia może nie, no. Co zrobisz?
Na pewno miałam tą kredkę. Czy zadowolona nareszcie mam chłopa? <laughs> Ale to nie jest mój chłop. <laughs> Już tego się śmiejesz.
Jak długo się znamy? Prawie 2 lata.
Mhm. Naprawdę. <clears throat> Ciągle naszą znajomość podtrzymywała jedna gra. <laughs> Graliśmy w nią razem. <laughs>
<laughs> Boże, gdyby nie LOL, co by to było, co? Już byśmy nie gadali dawno.
No.
<laughs> Ty w sumie.
<laughs> Mhm.
Coś w tym jest.
Graliśmy sobie cały czas w Lola i razem, mimo że nie byliśmy ze sobą, się kolegujemy teraz bardzo dobrze.
O co chodzi z siostrą, nie mam pojęcia. W hotelu, no. Nie, incognito nie było. Siema Marcin, dzięki za kawkę.
Czy jesteśmy znowu razem?
Razem się kolegujemy. Jesteście w Słupsku? Nie, w Ławce.
Znaczy mam zakręcone włosy na takim wałku, zaraz wam pokażę, muszę się pospieszyć z makijażem, ale problem jest, widzowie, że nie wzięłam kredki do ust.
Czemu? Kiedy w Słupsku miałem do Słupska jechać właśnie. Ale wsiadłem w zły pociąg i pojechałem w drugą stronę. Ups. Miałem jechać do Słupska, no. Szkoda, że za nie jesteście. Ale mówimy, że się kolegujemy. Nie ma żadnego oficjalnego związku. Wiem, że chcielibyście jakiś statement.
Ale na razie takiego statementu nie będzie. Że jesteśmy parą.
Modne to kolegowanie. Koleżeństwo, moi drodzy, zawsze jest modne. Zawsze trzeba mieć kolegów, koleżanki, znajomych. Buzi dajcie sobie? Nie. Fuj, brat z siostrą buziaka. Ju.
Nie szaleć, tak? Kacper jest z Słupska.
Nie Marcin, nie Marcin. Czyste koleżeństwo. Akurat to ja dostrzegłem, no. No, poznaliśmy się w programie.
No, Kacper mnie podrywał.
O, ale te niektóre sceny są super, nie?
No, ale tak poza, na nagrywkach pamiętam, pierwszy raz mi powiedział.
Nie, poza kamerą cię nie podrywałem.
Podrywałeś mnie.
Nie, podrywałem cię tylko na kamerze, bo to było taka była rola. Jak miałem cię podrywać poza kamerą?
Nie podrywaj mnie ci mówiłam, a ty mówiłeś będę. <laughs> Taki był bezczelny.
Może trochę. Nie, moi drodzy, nie chodzi o żaden program. Jeśli chodzi o program, to możemy mówić, co chcemy. Jeśli, nie wiem, to nie jest nic takiego, że my teraz mówimy, że się kolegujemy, bo jest program. Oczka się świecą, bo niewyspani jesteśmy, całą noc gadaliśmy. I światło takie chyba jest, nie?
Mhm.
Ostro. No to były ostre podrywy. No, pamiętam.
Ale te niektóre sceny naprawdę są super, nie? Tam widać taką chemię. Ta scena w kuchni czy na ogródku. Przy kawce.
To akurat fakt.
Jak Paulina mi mówiła, jak się czyta ludzi.
<laughs> Faktycznie obczajaliśmy się cały czas.
A moje mówiła, że bardzo dobrze czyta ludzi. Było pytanie, to naucz mnie, jak mam czytać ludzi. A ona już, no musisz sobie obejrzeć jakiś program dokumentalny.
O Boże. A co ci miałam powiedzieć?
<laughs>
Nie chciałam wyjść na za mądrą, żeby cię nie zrazić.
No,
Faceci nie lubią mądrych dziewczyn.
program denny? No może trochę tak.
Nie jest górnolotne, <laughs>
<laughs> Nie jest górnolotny, no Oscara nie będzie. <laughs>
ale widzowie się wkręciłam się. Ostatnio. Uff. Czy jesteśmy parą? Nie. Byliśmy kiedyś. Się rozstaliśmy, no.
Kiedyś, dawno temu.
Potem tak naprawdę widzowie gramy cały czas w jedną grę i ostatnio się na Kaspra wkurzyłam, bo trochę oszukiwał i wygrał. <laughs> I musiał mnie teraz przeprosić.
O. Tak było. Ale ten czat zasuwa tam majaż.
No. Strasznie. Ale teraz możesz ty poprowadzić trochę, ja się będę malować, a poczytaj mi, bo ja będę odpowiadać.
<laughs> Mam ci czytać pytania?
Tak.
Dobra.
Dziękuję za serducho.
Cały czas akurat jest jedno.
Jakie?
No ale to jest... A co razem? Nie. Czy tak? Nie, kolegujemy się. Co to za cień, Paulina?
To jest paletka z Revolution, ale jest trochę po przejściach. Dzieciaki rozbudują. Trzymać kciuki. No ja myślę, że będziemy mieć teraz dobry kontakt ogólnie. Już z Kacprem od dłuższego czasu tak naprawdę żyliśmy w takich dobrych relacjach koleżeńskich. No co, nie?
No tak, jak najbardziej, no. Było kilka spięć, ale ogólnie było pozytywnie.
Kiedyś zdiagnozowała mi borderline, a zdiagnozowałam mu narcyzm. Ja pamiętam, że napisałam do niego, że ładne są kwiatki, mówi, że lubi kwiatki, narcyzy.
Ale
A ktoś myślał, że ja ci cisnę.
bo ja naprawdę chciałem zdiagnozować albo dwubiegunówkę, albo borderline'a. I czytałem te definicje i tak dalej i chyba na 5 podpunktów 4,5 pasowało. Coś takiego było. No
Ale narcyz też pasował.
i Paulina się już, tak, ja mam borderline'a, to zaraz poczytamy coś. I wygooglowała narcyza.
<laughs> Zdiagnozowałam mu narcyzm.
No i też trochę w sumie pasowało, no.
Pasowało, pasowało. Dziękuję pięknie za różyczkę. Uruchomiłam się. No. Ale to nie było w złości. Raczej taki mamy duży dystans do siebie, często żartujemy. Jak kolega z koleżanką.
Zależy, co ma na myśli, uruchomiłaś się.
Jak się uruchomiłam.
No, to było, że się uruchomiłaś. Jaki perfum używa Paulinka? Było pytanie na czacie.
Moje ulubione są Chanel, ale różnych używam. Ale Chanel jedna z ulubionych. Ostatnio z Diora dostałam taką próbkę, bardzo ładną.
W programie mieliśmy przypisane imiona, dlatego była Ada i Borys.
A ja pamiętam, że ja na początku nie wiedziałam, jak ma Kacper na imię i mówiłam do niego cały czas Borys.
No, z miesiąc po programie do mnie Borys mówiła, bo nie wiedziała, jak się nazywam. Nawet na Instagramie do mnie pisała Borys.
I teraz pamiętam nawet, kiedy masz urodziny.
Czajcie to? Nawet pamięta, kiedy mam urodziny. Zobaczymy, czy będziesz pamiętać bliżej urodzin. Bliżej urodzin.
Karolinka ma 100%.
Specjalista, bo też można, słuchajcie, zawsze sobie wygooglować, zobaczyć, jakie są rzeczy podpisane do tego. No i zobaczyć, czy się jest w tych widełkach. Co do brwi.
Co do brwi, kredka z Gosha numer 03.
Puder z L'Oreal.
Nie, Martynka, koleżeństwo.
True Match. Dawać ciemniejsze oko, czy takie zostawić?
A które masz pomalowane?
Nie, czy przyciemnić cienie?
A jak to będzie wyglądać?
No nie wiem.
No ja też nie wiem. Nie mam pojęcia. Przyciemniej chyba, nie? Podobno na takich, na tym co idziesz, trzeba mieć mocny makijaż, bo i tak nie widać. Pamiętasz?
Mhm.
Dlatego nawal tego. Gabryś, ale...
Czemu ignoruję pytania? Które pytania zignorowałam? Nie widzę wszystkich.
Gabryś to cały czas tylko o jednym.
A co tam Gabriel pisał?
Gabryś jest fanem.
Czy jest Polakiem? Streama zrobię.
Jest fanem, no, fanem Polaka.
No ogólnie ja pomyślałam, że możemy zrobić we trójkę na przykład. No czemu nie?
Nie, Adrian ostatnio mówił, że jestem nawiedzony, więc raczej nie chciałby ze mną robić. No, świat według kiepskich leci akurat, no ale to tak, leci coś, bo leci.
Czy chodzimy ze sobą? Nie. Nie chodzimy, ale kolegujemy się. Mamy bardzo dobry kontakt od dłuższego czasu chyba. Ile ze sobą nie rozmawialiśmy przez ten cały czas? Odkąd?
Od kiedy?
Od kiedy zaczęliśmy ze sobą chodzić. A potem nawet jak zerwaliśmy ze sobą, rozmawialiśmy, bo graliśmy cały czas tą samą grę.
O mój Boże.
Ale nie jesteśmy parą. Jak Krzysiek z Karolinką? Nie. Oni to można powiedzieć mieli super koleżeństwo.
Co wy z tym nagraniem, moi drodzy? Dajcie spokój.
To jest dwójka, ten puder.
Spokojnie na czacie ludzie, no. I zaraz, zaraz wam pokażę, jak rozwijam ten wałek. Dzisiaj nie, jeszcze muszę dokleić tipsa. Ogólnie nagraliśmy wczoraj, to nie miał być sekret, że się spotkaliśmy, bo nagraliśmy wczoraj recenzję kebaba.
No. <laughs> Recenzję kebaba nagraliśmy dokładnie. I o, to jak ten, no to nie będę zdradzał, co będzie w odcinku.
Może zdradzić. <clears throat>
Że prawie wrzątkiem się oblałaś?
Nie ja, ktoś mnie.
Ktoś prawie ją oblał wrzątkiem, a mówiłem, uważaj, bo z twoim szczęściem jeszcze na ciebie się wrzątek wyleje. Minęło dosłownie kilka minut i już za chwilę już by wrzątek na głowę i leciał, nie?
Ja on mówi, uważaj. Tak, on widzowie czary na mnie rzucał, bo jestem jego byłą.
Ja po prostu wiem, że ona się tak pakuje w takie miejsca.
Paulinka dumna z Karolinki. Widzowie, no jest mi przykro, że sytuacja z Grzesiem tak się potoczyła z Karolinką, a ja im kibicowałam.
Siema Daria. Oh, sorry. <laughs> Przeczytałem na czacie, no.
No czytaj, czytaj.
Co Karolinka znowu odwaliła? Nic. Wszystko git jest. Wszystko super, no dokładnie. Nie Czarnula, vlog razem nagraliśmy. Ada i Borys. Bo, słuchajcie, to jest tak naprawdę pod promocję serialu. Szczerze, to jest pod promocję serialu.
Mhm. Kazali nam się razem zakolegować.
Kazali, no po prostu mamy takie, wiecie, my się nie chcieliśmy się widzieć, a dzwonią do nas z telewizji i mówią, słuchajcie, kurczę Felek, wy się musicie spotkać i nagrać razem vloga z kebaba, a później się nie kitrać na live'ie.
Mhm.
I dlatego to tak wygląda.
Justynka, dziękuję.
Czy mam już tatuaż PP?
O, właśnie. Jeszcze data moich urodzin będzie. Trzeba było tak cwaniaczyć na tym live'ie?
Nie.
Miał być 6-9.
A co ja tak cwaniaczyłem? Nie cwaniaczyłem.
Oj, cwaniaczyłeś cały czas.
Nieprawda.
Tak, cwaniaczyłeś. Tak. Mhm, dokuczałeś mi.
No teraz nie będzie. Nauczysz się. <laughs>
Data urodzin to już będzie grubo. PP jeszcze git. PP jeszcze git, ale...
No tam będzie więcej grał. Jak...
Nie do wiary. 10 złotych. Nic nie odwaliła, poleciała do owcy, zrobiła z nim wiadomo co, a później wysłała zdjęcie do Grześka. Jakby nic takiego widzowie, to normalne przecież, najważniejsze to szacunek do siebie, pamiętajcie.
Widzowie, no... Pozwólcie Karolince się na ten temat wypowiedzieć. Jak się odpali. To wam wytłumaczę co i dlaczego.
Do kiedy w Warszawie ja już zawijam. Według mnie to stare zdjęcie. Ja nie wiem, o co chodzi z tą grzywką. No, jestem chłopem, więc nie doszukuję się tak, wiecie, grzywek, nie grzywek. Nie jestem w stanie rozpoznać. Ale no kto wie. Kto wie. Przecież grzywka jest z przodu, tak? A ona, to zdjęcie chyba było tyłem. Więc nie wiem, jak ona ma na Insta, nie wiem kto. Właśnie, jutro 1 kwietnia, moi drodzy, może to jest tak naprawdę prima aprilis. Ktoś oprócz was ma ze sobą kontakt z programem. My tam mamy jakieś grupki, coś tam jeszcze gadamy na jakieś takie tematy z serialem czy coś. Ale nie wiem, ja się widziałem ze Staszkiem z dwa razy, z Jagodą na Openerze i z resztą. No i z Pauliną tutaj też musimy tą promocję robić, nie? Jaki serial Miłość za wszelką cenę. I ten. I tak to chyba z kim innym jeszcze. Już pogodzeni? Tak, już pogodzeni. Czemu Ada? Bo mieliśmy tak przypisane imiona. Jaki serial Miłość za wszelką cenę? Jesteście razem, kolegujemy się. Gaba, 3 razy ci odpowiedziałem, nie spamuj.
Te oczy nie są za jasne.
Może.
Tak? Przyciemnić?
No.
Dobrze.
Ten serial jest głupi. Ciężko się nie zgodzić.
Przyszłość. 10 złotych. Paulina, nie usprawiedliwiaj tej obłudnicy, bo ubranie na zdjęciu na podłodze jest z wczoraj, kiedy Grzesiek był na programie Gra o Wszystko, spała z nim w Kielcach, pojechała z Owca do Gliwic, z Kolim i After i dużo więcej ty wiesz.
Ja nie wiem. Ja nic nie wiem. Ta spina o Bartka była na serio? Wow.
Mówię, przyciemnić oczy.
18:40 jest.
Już skończyłam prawie.
Hmm?
Ekstra. Nie mogę się doczekać, widzowie, ale będzie. Trzymajcie za mnie kciuki.
Super będzie. Ekstra.
Pokazać outfit, sukieneczka, ta co miałam na sesji. Na odcinku, widzowie, jest na YouTubie. Wbijajcie na YouTube'a, zobaczcie sobie odcinek z sesji. Tam mam całą pokazaną. Gdzie idę, zobaczycie. Idę gdzieś, ale bez kolegi. <laughs>
Ja do Słupska jadę.
No.
Słuchaj, tu masz, jakbyś zgłodniała. To jest całkiem fajne.
Dziękuję.
A, słuchawki jeszcze. Dobra, mamy 20 minut.
Jak znaleźć odcinek? Widzicie tutaj, ja mam podłączony pod linkiem link do YouTube'a. W bio. Co na ustach? Błyszczyk numer 63 Singlota. Ja dziękuję. O, muszę dokleić tego. To w samochodzie w sumie dokleję.
Pomyślałem, że ten... Dobra, to ci później.
To co?
Co z tym autem można zrobić?
Tak?
No. Bez sensu.
Napisali, że jestem normalna i to widać. Z czego się śmiejesz?
<laughs> Moi drodzy, powiem wam tak, na live'ach wszystkiego nie widać, więc ja bym nie do końca się zgodził z tą opinią.
<laughs> Ej. Sobie. To skin.
Na pewno nie jest najgorzej, ale tutaj...
Okropny kłamczuch. <clears throat> Paulinka, jesteś ostra jak ostry sos w kawałku sekwentu. Uuu, dziękuję. Eyelinera nie wzięłam, wiesz? Aby się akurat przydał.
No ja nie mam.